Powiem tak, dwa lata pracy na Śląsku, można powiedzieć, co trzeci mecz rozgrywałem jako derby. Także tutaj dla mnie, dla mnie żadne jakieś tam zaskoczenie, czy, e, ale na pewno gatunek meczu jest e, duży i powiem tak, zawsze najważniejsze derby będą przed, to znaczy teraz, przed nami.
Dziękuję. Ja jeszcze dla tych, którzy nie, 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 nie zrozumieli, trener Maaskant powiedział, że grał e, w wielu spotkaniach derbowych, te są wyjątkowe, bo w obrębie jednego miasta. Natomiast e, zasada ogólnie gry jest taka sama, czy się gra z Widzewem, czy, czy z Cracovią, e, bo najważniejsze chodzi i tak o, o futbol, o grę w piłkę. Tam, moment, moment, tam.
Mam pytanie do obu trenerów. Czy zgodzicie się panowie, że remis w tym meczu nikogo nie urządza, bo i Cracovia do tej strefy bezpiecznej, Wisła do strefy pucharowej, mistrzowskiej traci już naprawdę sporo punktów.
Uh, we'll, we'll have to see. You know, the game the game should tell us that. Uh, I, I told you just uh, two or three minutes ago that I don't think it would be a good result for us. Uh, so, yeah, we, we, uh, we're hoping for the win.
I krótko na temat. Mm, mają nadzieję na wygraną i rzeczywiście ten remis dla Wisły nie będzie dobrym wynikiem.
A czemu pan zapytał o remisie? Pan zna wynik jakiś? Żeby to...
Nie, nie. Zapytałem się, czy pan by na przykład wziął w ciemno remis.
Nie, nie.
Urządza pana remis?
Ja myślę, że nie gramy, gramy u siebie, będziemy się nastawiać na zwycięstwo, także tutaj ja myślę, że przed meczem żadnych remisów nie chcemy, na pewno chcemy wygrać ten mecz.
Wiadomo, że na stadionie nie będzie kibiców Wisły. Jakie to ma znaczenie dla y, drużyny, dla trenera? Pytanie oczywiście do trenera Maaskanta.
Okay. Well, sure. You know, you like to play. You play football for your fans, uh, and you hope uh, that as many people can be at the game as possible. But by saying that, if, if the fans are not here because they misbehaved, then they should not be here. And I think uh, everybody has to be clear about this. You know, football is a game where you can also uh, have to bring your children sometimes. Uh, and it's not about fighting. It's about watching, uh, watching a game, supporting, singing, uh, being very happy if you win, being very disappointed if you lose. But that's, that's sportsmanship. And uh, if the supporters are not here because they misbehaved, yeah, they don't deserve to be here. But it's, you know, we of course we hope that, that our supporters would be here. It would make things a little bit easier. But again, uh, last week in Poznan we played for, uh, I think, thirty-five thousand uh, people who didn't like us, and now it's gonna be probably fifteen thousand who don't like us. So it doesn't really make a difference.
Tutaj trener powiedział, że e, oczywiście brak fanów jest dość istotny, bo dla nich się tak naprawdę gra. Natomiast e, powód, dlaczego e, tak się stało, jest jak najbardziej dla niego zrozumiały i jeżeli tak, e, jeżeli za złe zachowanie mm, tutaj mają być, to mm, w tym momencie nie ma sensu. E, natomiast też powiedział, że e, byciu kibicem polega to, bycie kibicem polega na tym, żeby e, wspierać swoją drużynę, żeby być szczęśliwym po zwycięstwie, rozczarowanym po porażce, ale na stadion też przychodzą dzieci, e, więc nie powinno być aktów przemocy. E, I na koniec dodał, że w Poznaniu grali przed czterdziestotysięczną e, publicznością i myśli, że też dadzą radę tutaj przed piętnastotysięcznej publiczności.
Do trenera Szatałowa pytanie. Yy, To w ciągu kilku dni można poprawić. Wiadomo, że, że tych rzeczy jest tak dużo, yy, że nie sposób, prawda, wszystkiego. Na czym się pan skupił głównie?
No, no, na pewno, na pewno ocena, ocena zespołu już trochę łatwiej mi było, bo akurat przy tym, przy tym meczu Polonia grała z Cracovią, oceniałem ten zespół w ciągu całego tygodnia. Starałem się podejść z każdej strony, mentalnej, taktycznej, motorycznej. No na pewno, motoryki nie poprawimy w ciągu kilku dni. Taktykę można poprawić na pewno i na pewno w tym meczu będę stawiał na podwojenie determinacji na pewno. Ja myślę, że akurat ten element można, można szybko poprawić i akurat tu, tutaj się spodziewam znacznej poprawy.
Do trenera Szatałowa pytanie, czy ułatwi panu zadanie fakt, że grał już pan z Wisłą, ten to trener Mackan nie grał, nie, nie grał, prawda, <laughs> przeciwko Krakowi się tak wyraża, a pan grał z Wisłą.
Tak, tak.
To po, pomoże coś to panu, czy nie?
Na pewno to będzie łatwiej, teraz już wiem, jak jest, wtedy, wtedy przegrałem, ale teraz już wiem na pewno, jak ugrać Wisłę. Także będzie łatwiej zdecydowanie.
Pytanie do trenera Maslaka mam pytanie, co najbardziej chciałby zmienić w porównaniu z meczem w Poznaniu, to po pierwsze, a po drugie, czy ma pewność, że ci nowi zawodnicy, głównie zagraniczni, mają świadomość wagi tego spotkania, jak jest ono ważne dla, dla kibiców Wisły.
Uh-huh. Uh, about, about the foreign players, we made it, because that's the same for me. Uh, we made it very, uh, very much clear how important this game is by just showing the, the history of the game uh, on D V D in the team meetings.
uh, talking about it. Of course, the, the atmosphere at, uh, at Wisła at the moment in the stadium is, uh, is very sharp. So everybody is, uh, is telling them, from the masseurs to, uh, to the team manager, who are really uh, big Wisła supporters as well. So they know about the history and uh, they prepare the players. So concerning that, that's, uh, that's not a problem. They know what it is to play derbies also in their own countries. Uh, the second question you will, uh, you will know tomorrow at, uh, when the game starts.
<clears throat> Odpowiedź była, że mm, zawodnicy wiedzą, o co grają, e, bo na stadionie Wisły każdy jest e, kibicem i każdy jest świadomy tego, e, jaki jest mecz jutrzejszy. Zawodnicy znają historię tych pojedynków, więc e, wiedzą, o co grają. Drugie pytanie było, odpowiedź na drugie pytanie była, że zobaczymy jutro.
Do trenera Szatałowa to będzie pański debiut w Cracovii ligowej. Jak układały się te poprzednie debiuty pańskie w innych, w innych klubach? Raczej były zwycięskie, czy...
No to trzeba wyciągnąć tam może dalej historię, ale jak przychodziłem, jeżeli chodzi o Ekstraklasę, to pierwszy mój mecz Polonii Bytom na, na wyjeździe wygraliśmy z Lechem Gdańsk jeden zero. Także ja myślę, że pozytywnie.
Dobrze, czy są jeszcze pytania? Jeżeli nie, ja mam taki apel tutaj za Państwa przekazem do kibiców, żeby nie czekali na zakup biletu na ostatnią chwilę, bo jest dość realna szansa, że tych biletów może rzeczywiście przed meczem zabraknąć. Dziękuję bardzo, thank you very much i zapraszam do jutrzejszego meczu.
Dziękujemy serdecznie.
Jacek!
Ej, nie tyłem, O, możemy...
Przodem, przodem. Jacek!
Ale nie, jeszcze raz. Nie leżę.
Nie robię zdjęć, ale, ale pan plecy.
Trenerze.
Okay.